Dzień dobry, cześć, witam w programie Żyjąc w Ciekawych Czasach. Tu Alan, a nie, nie za kamerą! <laughs> Ha, ha, ha!
Dzień dobry, ja również się dzisiaj przywitam sprzed kamery.
Tomku, co będziemy robić?
Nie wiem, Alanie, to ty mnie zaprosiłeś na tę stronę kamery.
Ha, ha! <laughs> No racja. Kochani, po pierwsze, dziękuję ślicznie za oglądanie kanału. Jeżeli Wam się podoba, zachęcam do...
Subskrybowania!
Tak.
Przycisk będzie gdzieś w tym rogu. Ten przycisk jest mięciutki i puszysty, sami dotknijcie, wciśnijcie, przekonacie się.
O czym dzisiaj będziemy opowiadać? Dzisiaj pogramy sobie w karcianki. Przyznam bez bicia, że chciałem dzisiaj pokazać trzy karcianki, ale gra w pierwszą sprawiła nam już tak dużo frajdy, że aż głupio byłoby się tą frajdą nie podzielić, więc zapraszam dzisiaj na sprawozdanie z jednej karcianki.
Wow!
Znakomicie, no nie? To są trzy takie bardzo fajne karcianki. Co je wyróżnia spośród innych karcianek?
Nazwy.
Tak, ale dodatkowo w te karcianki można spokojnie grać we dwie osoby.
Alan, czy to dlatego jestem tu dzisiaj jako druga osoba?
Tak, jesteś drugą osobą, ponieważ nie można w te karcianki grać samemu. Ale we dwie osoby można.
Będzie to pretekst, żeby się z kimś spotkać. A więc Alanie, jakie to karcianki dzisiaj przygotowałeś?
Zatem, pierwsza...
Jestem pewien, że zdążyłeś je przetestować na wiele sposobów, z wieloma osobami i dzisiaj mi wytłumaczysz, na czym polegają.
Troszkę spróbuję wytłumaczyć, oczywiście nie będzie to super mega dokładne wyjaśnienie, tylko takie, żeby troszeczkę poczuć, o co w tym chodzi i jaki może w tym być fan. Pierwsza planszówka, pierwsza karcianka, o której powiem, to eksplodujące kotki. Jak tutaj możecie zauważyć, wybrałem wersję dla dorosłych. Jeżeli chodzi o eksplodujące kotki i edycję tylko dla dorosłych, to nie jest tak, że ona jest jakaś super mega straszna. Nie ma tutaj jakichś takich dramatycznych, drastycznych hardkorów.
Czy wiesz, czym się różni od wersji nie dla dorosłych?
No po prostu są inne obrazki, inna nazwa. Na przykład, tak, jest odrobinkę bardziej brutalna.
Bardziej brutalne.
Tutaj mamy na przykład, co tutaj mamy?
Czyli totalnie nic dla współczesnego młodego pokolenia.
Dla takiego małego przykładu, co tu mamy? Mamy tutaj stanikota. O, mamy na przykład kota zombie. Mamy na przykład kota z maleńkim pęcherzem.
Biedny.
O co chodzi w tej grze?
Żeby wygrać z drugą osobą.
Doskonale. A w jaki sposób wygrywasz z drugą osobą? Nie wybuchasz! W grze mamy najistotniejsze karty, czyli pynga, pynga, pynga. Eksplodujące kotki. I kiedy trafisz na takiego eksplodującego kotka, wybuchasz. Żeby nie wybuchnąć, możesz zastosować kartę rozbrój. Wtedy po prostu bierzesz tego kotka i wkładasz z powrotem do talii.
Brzmi jak proste zasady.
To są naprawdę proste zasady. Rozdajesz sobie po 7 kart, plus jeszcze kartę rozbrojenia i do pozostałej talii, której sobie nie rozdałeś, wrzuca się te eksplodujące kotki. Za każdym razem, w zależności od tego, w ile osób się gra, bo można grać od 2 do 5 osób, tych kotków ma być o jeden mniej niż jest grających. Czyli wygrywa jeden gracz, który nie eksplodował, który nie zrobił boom razem z kotkami. Ponieważ to jest gra dwuosobowa, jeszcze usuwamy dwie karty rozboju i co robimy? Mamy tutaj, każda osoba dostanie po jednej karcie rozboju. Jeszcze dodatkowo rozdamy sobie po 7 kart.
Wydaje mi się, że jest ich więcej.
No dobra. Po rozdaniu po 7 kart zwyczajnych i po jednej karcie rozbrojenia mamy po 8 kart na ręce. Co mamy jeszcze na stole? Na stole mamy wszystkie...
Ja mam na przykład na ręce 10.
Chcesz powtarzać to wszystko? Eksplodującego kotka wkładamy do talii. Karty rozboju wkładamy do talii. Rozboju, no tego.
Rozbrojenia. Rwie się, by psocić.
Zaczynamy grę. Co możemy w tej grze zrobić? Każda runda ma jakby dwie fazy. Pierwsza faza polega na tym, że rzucasz kartę,
Mhm.
później możesz rzucić jeszcze jedną, możesz rzucić jeszcze jedną. Rzucisz tyle, ile ci się podoba.
Czyli rzucasz dowolną liczbę kart.
Dokładnie tak. I każda karta ma jakąś reakcję. Ale możesz też nie rzucić żadnej. Możesz spasować. Ale po skończeniu twojego ruchu i tak musisz dobrać wierzchnią kartę stąd.
Jedną.
Jedną kartę wierzchnią stąd dobierasz. Zatem możemy rozpoczynać.
Ustaw się bardziej bokiem, bym nie widział twoich kart.
No dobra, niech ci będzie.
Czy ty rzucasz pierwszy?
Mogę rzucić.
<laughs> Jako gospodarz, proszę zacznij.
Ja rzucam kartę Potasuj. Karta Potasuj mówi, że na niebie pojawia się smok szparagokałowy.
Dobrze się zaczyna.
Pasuje.
Dobrze, w takim razie ja rzucam kolejny. Oto rzucam dwa stanikoty, dzięki którym ta kocia karta nie działa w pojedynkę. Należy zagrać przynajmniej dwa stanikoty, aby ukraść losową kartę od innego gracza.
O. No, ty bestia, ty.
Także już sobie tu jako kradziej kradnę. Wspaniale.
Jesteś złym człowiekiem. Jesteś złym, niedobrym, wstrętnym. Jesteś...
A zaraz, że mogę dalej rzucać karty, to rzucam dwie mamuśki, aby ukraść kolejną twoją kartę.
O Boże. Wcale mi się nie podoba.
I teraz rzucam kolejną kartę, atakuj, dzięki której po zakończeniu tury następny gracz musi dobrać dwie karty. I kończę moją turę na tym.
Ale ty też dobierasz, no nie? Proszę ciebie, no nie oszukujmy tutaj się wzajemnie, bo szanujmy się. Ej, wiesz co, ja tutaj ciebie trochę oszukałem. Poczekaj sobie sekundkę, bo jest napisane: zakończ turę bez dobierania karty, następny gracz musi zagrać dwa razy. Oszukałem cię, więc nie musiałeś dobierać tej karty. No trudno, no ale dałeś się oszukać, więc... Dałeś się oszukać. To jakby twoja wina jest, że zostałeś oszukany.
Dobrze.
Po prostu.
Nie bardzo jeszcze zrozumiałem dlaczego.
Dlaczego cię oszukałem? Wynikało to z mojej niewiedzy.
Okej.
Zagram za pierwszym razem płomień, a za drugim razem pociągnę.
To było sprytne, Alanie.
Ha! Pamiętajcie, że gdzieś tutaj jest eksplodujący kotek. Jak go weźmiemy, no to będzie boom. Rzuć mi coś złego. Już wiesz, że mam kartę. Nie, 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 nie.
<laughs> Ja sobie po prostu wezmę.
Ktoś chce ci zrobić krzywdę w tej grze, ty mówisz nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
I co? I nie robi ci krzywdy.
Hmm?
Eksplodujący kotek, rozbrój.
Uff, dobra.
Także
Co się w tym momencie dzieje? Dzięki temu, że miał kartę rozbrój, nie zginął. Ale prawdopodobnie już nie ma karty. Czyli teraz po prostu wkłada tego kotka gdzieś. Ja tam grzecznie się kulturalnie nie patrzę.
wtasowany.
Jest wtasowany. Ty w sumie możesz go wsadzić w każde miejsce, które ci się podoba, ale stwierdziłeś, że będziesz ryzykował, tak?
Wiem. Ale nie wiesz, czy go wtasowałem, czy nie położyłem na wierzchu.
O ty. O ty. Okej, to ja chcę pomiń. To ja nie chcę nic ciągnąć.
To ja pociągnę.
Czyli nie położyłeś na wierzchu. Ale może położyłeś jako druga od końca. Ale wiesz, do odważnych świat należy, więc pociągnę. Nie.
No i ja właśnie wezmę, co kryje przyszłość.
Mhm.
I zobaczę, co tu jest.
Ale nie pokazuj mi. To ty sobie zobaczysz.
Aha, no faktycznie, dobrze.
To ja też zobaczę, co kryje przyszłość i też zobaczę 3 do przodu.
Przysługę. Proszę jedną kartę od ciebie.
Ależ proszę. Co?
Wezmę przysługę, poproszę jeszcze jedną kartę od ciebie, którą mi wybierzesz.
Proszę. Nie, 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 nie.
Rzucam dwie mamuśki, także jeszcze sobie wylosuję od ciebie kartę.
Nie, przestań. Przestań. Przecież mogłem rzucić nie, nie, nie.
No cóż! I ja teraz sobie wezmę kartę. Ja sobie wezmę kartę.
Okej, dobra, no to co mnie dobrego spotka?
Rzucam przysługę, poproszę jedną kartę.
Daj spokój, dobra, trzymaj, masz.
Tam dwa stani koty.
I co?
Poproszę o jedną kartę.
Krzywdę mi robisz, no stop.
Dobrze, chciałbym zobaczyć, co kryje przyszłość.
Okej. Ile mamy ich łącznie? 3? Wszystko zobaczysz, wszystko zobaczysz.
To teraz rozegrać dobrze.
Tum, tum, tum. Dobra, to ja też pociągnę.
A czekaj, ja jeszcze nie pociągnąłem.
Okej, to ja teraz zobaczyłem, to teraz oszukałem, to cała gra do wywalenia.
Trudno. Jak...
<laughs> Serio? To jest ostatnia karta.
Ja myślę, że zagram w taki niecodzienny sposób. Atakuj. Nie pobieram teraz karty, a ty ciągniesz dwie. Nie masz zbyt wiele.
Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie.
Dobra, mam wybuchającego kotka. Daj mu rozbrój.
Nie, nie, nie.
A nie, to nie możesz mi teraz, bo ja teraz nic tobie nie robię.
Mogę.
Ja nie robię tobie nic. Przerwij akcję innego gracza. Aha, czyli...
Przerywam twoje rozbrojenie.
Więc nie rozbrajam, więc rozbrajam.
Nie, nie, nie.
Wybuchłem!
Dziękuję, to była wspaniała gra. Alanie, co jeszcze dzisiaj dla nas przygotowałeś? Bo...
Nic! Nic! To wcale nie jest zabawne!
Nie, nie, nie. Anuluj działanie dowolnej karty, która nie jest eksplodującym kotkiem ani kartą rozbrajania. A, czyli nie mogłem. <laughs>
Już nigdy się nie dowiemy, co by było, gdyby Tomek zagrał uczciwie.
Dałeś się oszukać.
Okej, dobra, szanuję.